Zespół Szkół numer siedem, czyli Wałbrzyski Ekonomik Gastronomik, uzyskał certyfikat Szkoła Przedsiębiorczości. To jedyna placówka w powiecie, która po trzech latach starań może poszczycić się tym tytułem. Dążenie do poprawy jakości kształcenia oraz rozwoju zaowocowały także podpisaniem umowy o współpracy z Wyższą Szkołą Bankową we Wrocławiu. Dyrekcja Zespołu Szkół numer siedem w dzielnicy Rusinowa od trzech lat starała się o uzyskanie certyfikatu. Aby zdobyć tytuł Szkoła Przedsiębiorczości, placówka musiała zostać do tego nominowana. Wałbrzyski Ekonomik Gastronomik musiał wykazać się także w takich obszarach jak współpraca z lokalnym rynkiem pracy, gospodarowanie finansami, ekologia czy szerzenie wiedzy ekonomicznej w życiu codziennym.
I jest to jakby podsumowanie, uhonorowanie wszystkich tych działań, które szkoła tak naprawdę od wielu lat robi. To nie jest nic nowego, że my się nagle staramy e, o zdobycie certyfikatu i wymyślamy coś nowego. My tylko uporządkowaliśmy pewne rzeczy w szkole. E, dostosowaliśmy programy edukacyjne skierowane do młodzieży e, w taki sposób, żeby właśnie ta przedsiębiorczość była widoczna na każdym kroku. Bo nasza placówka jest szkołą ekonomiczno-gastronomiczną. Teraz ta proporcja się troszeczkę zmieniła, ona jest gastronomiczno-ekonomiczną. Więc można by było pomyśleć, no to jeżeli jest gastronomiczno-ekonomiczną, to gdzie w tych kierunkach gastronomicznych jest ta przedsiębiorczość? A właśnie jest. Właśnie tam staramy się, żeby uczniowie w przyszłości tworzyli własne firmy, mieli pomysł na swoje życie, potrafili pokierować swoimi losami, swoją ścieżką zawodową.
Na uroczystym spotkaniu podpisana została również umowa z Wyższą Szkołą Bankową we Wrocławiu. Absolwenci wałbrzyskiej placówki często wybierają właśnie tę uczelnię wyższą po zakończeniu edukacji na poziomie średnim.
Będziemy fundować nagrody dla maturzystów, najlepszych maturzystów tej szkoły. Będziemy sponsorować różnego typu wydarzenia. Myślę, że to nawet, co jest literalnie w tej umowie spisane, i tak jest tylko pewnym minimum. My tą współpracę będziemy rozszerzać. Dlaczego? Bo my realizujemy pewną misję i szkoła realizuje pewną misję. Nam też zależy na tym, ażeby uczniowie szkół średnich byli jak najlepiej wykształceni, zdobyli jak najwięcej umiejętności, bo potem łatwiej nam się z nimi pracuje na uczelni wyższej.
Na uroczystości obecny był również wałbrzyski starosta Robert Ławski, który odsłonił tablicę pamiątkową. Włodarz powiatu zapewnił, że jednym z jego priorytetów jest rozwój szkół średnich w regionie, w tym również placówek o profilu zawodowym.
Szkoły zawodowe to przyszłość, e, brakuje coraz więcej wykwalifikowanej kadry, e, fachowców w danej dziedzinie. My staramy się pozyskiwać środki na dofinansowania do tych szkół, doposażamy te szkoły na tyle, ile możemy. To nowoczesne urządzenia, które w tych szkołach albo już się pojawiły, albo będą się pojawiły w najbliższym czasie, mają pozwolić lepiej kształcić naszych uczniów. To nasze umowy, które w najbliższym czasie podpisujemy z konkretnymi firmami na współpracę między naszymi szkołami i zakładami pracy, to praktyki zawodowe w tych najlepszych firmach na rynku.
To znowu szansa dla najlepszych uczniów, aby po skończeniu szkoły nie musieli martwić się o pracę.
Uroczystość nadania szkole certyfikatu zbiegła się z Dniem Edukacji Narodowej. Uczniowie placówki podziękowali nauczycielom oraz dyrekcji. Przygotowali również z tej okazji specjalny program artystyczny.
Przeto dziecię słabe, jaką by mu zrobić labę? Czy coś uszyć, czy coś kupić i się przy tym nie wygłupić.